Witam wszystkich w szkoleniu Base Camp w pigułce. W dzisiejszym odcinku pod tytułem Nawigacja po Base Camp scharakteryzujemy w nim krótko, czym jest Base Camp oraz opowiemy o jego podstawowych funkcjonalnościach. Zatem zaczynajmy. Po zalogowaniu się na stronie toastmasters kropka org na swoje konto przechodzimy do zakładki Pathways, a następnie Go to Base Camp. W tym momencie zostaniemy przekierowani do systemu Base Camp. O, już jesteśmy. I czym tak naprawdę jest Base Camp? Base Camp jest to elektroniczne narzędzie, tutaj dostępne przez przeglądarkę, w którym możemy monitorować postępy swoich, w swoich ścieżkach, w swoich projektach, czy też mm, dostęp do wszystkich materiałów edukacyjnych, do swoich ewaluacji. Pokrótce wszystko za chwilkę omówimy. Zacznijmy od naszej pierwszej strony. Znaczy, domyślnie zalogowani jesteśmy na stronie tutaj Pathways and Learnings, gdzie mamy na liście wszystkie swoje ścieżki otwarte i materiały edukacyjne, czy też tutoriale. Ale zacznijmy może od strony domowej. Przejdźmy do zakładki Home, Home. O, i tutaj taka ważna jeszcze informacja. Wyskoczy nam takie okienko dla osób, znaczy wyskoczy ono u osób, które nie mają y, uruchomionych tak zwanych pop-upów, wyskakujących okienek. Jeżeli są one zablokowane, to będzie please disable your pop-up blocker, czyli prosi nas o to, żebyśmy odblokowali blokowanie tych wyskakujących okienek. Możemy tutaj kliknąć w instrukcję, jak to zrobić na Mozilla kropka org, w tym przypadku, bo ja akurat jestem zalogowany na przeglądarce w Firefox. I albo tu, jak w moim przypadku, wyskoczył nam komunikat, że Firefox uniemożliwił tej witrynie otwarcie wyskakującego okna. I tutaj możemy w preferencjach, akurat w przypadku Firefoxa, wejść w edycję preferencje wyskakujących okienek i po prostu kliknąć odblokować, albo jeżeli chcemy dla wszystkich, albo po prostu dodać konkretną witrynę, którą chcemy, żeby była odblokowana. Ja odblokuję to teraz dla wszystkich, aby było łatwiej. Zamknę.
Odświeżę okno, już nie powinno się to pojawić. Ok, już nie mamy żadnego komunikatu. Czyli operacja się udała. Dobrze, zatem przejdźmy do omówienia poszczególnych zakładek na naszej stronie Home, na której obecnie jesteśmy. Pierwszy link, Pathways and Learnings, no to jest to, co przed chwilą byliśmy, gdzie mamy listę swoich, listę swoich ścieżek i wszystkich mm, tutorialów, materiałów edukacyjnych. Speech Evaluation. Jest to zakładka odpowiedzialna za ewaluację. I tutaj nie będę się teraz w to wgłębiać. Do tego zrobimy, mm, do tego dostępny jest jakby już y, osobny materiał z wszystkimi ewaluacjami, do którego Was zachęcam również do obejrzenia. A teraz to zamknę i omówimy tak. Tutorials and Resources. Otworzę to też w nowym oknie. Na tej podstronie mamy dostępne wszystkie materiały, jakie są dostępne w formie czy to P D F, czy wideo na, w całym Basecampie. Zacznijmy tutaj od Training Suggested. Mamy tutaj sugerowane treningi, które powinniśmy zrobić, jeżeli jakieś są dostępne. A tutaj mamy Subject, czyli mamy wszystkie, wszystkie tematy. Zacznijmy od pierwszego, to jest Tutorials. I tu są wszystkie wideo tutoriale, które możemy sobie obejrzeć. Na przykład y, Accessing Certificates, czyli dostęp do certyfikatów, Access Your Path, dostęp do swojej ścieżki. Oczywiście po otwarciu takiej strony, po otwarciu takiej strony z dowolnym materiałem, w sumie dla, dla dowolnego materiału, którego tutaj, który tutaj otworzymy, musimy kliknąć Launch, co w tym momencie otworzy nam się akurat w tym przypadku materiał wideo. Gdyby to był materiał w formie P D F, to otworzył, otworzyłaby się nam osobna strona z możliwością przejrzenia tego P D F-u, również ściągnięcia go na dysk lokalny. W tym momencie możemy tutaj sobie akurat ten materiał wideo otworzyć.
Hi, I'm Melissa. I'm working in motivational strategies and want to share some tips I've learned.
Te materiały są akurat po angielsku, ale chyba tu jest dostępna... Nie, nie ma dostępnej. Myślałem, że są dostępne jeszcze tłumaczenia, ale tutaj widzę, że nie ma. Te materiały są dostępne tylko po angielsku w tym momencie. Ale wróćmy jeszcze do naszych Tutorials and Resources, do naszej podstrony. Może tutaj będzie szybciej, jak przejdę.
Niektóre właśnie zakładki, one są powtórzone po kilka razy, tak jak ten Tutorial Resources, możemy również dostać się jakby z tego głównego menu tutaj. Dobrze, omówiliśmy ten Tutorials, Evaluation Resources. Tutaj mamy wszystkie te karty do ewaluacji dostępne w kilku językach. Oczywiście polskiego jeszcze nie ma, dlatego ja wybieram język angielski. I tu również są dostępne wszystkie materiały do ewaluacji. W Basecampie możemy kliknąć na taki przykładowy materiał. Tak jak to wspominałem wcześniej, otworzy nam się stronę, w której musimy, akurat mam tutaj już Mark as Completed, ze względu na to, że już wcześniej aktywowałem, aktywowałem ten, ten resource, ale po rozwinięciu tutaj na tym trójkąciku możemy przejść do zakładki, do kolejnego linku Launch i wówczas, jak widzicie, jak klikniemy Launch, otworzy nam się osobne okno z kartą do ewaluacji. Tak jak wspominałem wcześniej, dokładny, dokładny filmik na temat ewaluacji, jak to robić, jak to wypełniać, to jest dostępne w osobnym materiale. Nie będę tutaj tego powtarzał. Dobrze, cofnijmy się jeszcze do tych Tutorials Resources zakładki, aby omówić pozostałe elementy w menu. Omówiliśmy Tutorials, Evaluation Resources, Project Descriptions. Project Description to są też opisy do projektów, które na przykład możemy ewaluować, które będziemy ewaluować, czy też inni uczestnicy w klubie będą, inni Toastmasterzy w klubie będą omawiać. To też omówię szerzej, jest omówione szerzej przy osobnym materiale o ewaluacjach. Resource Documents, tu są pozostałe dokumenty, które są dostępne w trakcie realizacji danej ścieżki na poszczególnych projektach. Na przykład jednym z takich, tak dla przykładu, jednym z takich resursów jest ewaluacja trzysta sześćdziesiąt, która jest, o ile dobrze pamiętam, realizowana przy projekcie pierwszym na piątym poziomie i to w ramach danego, danego projektu musimy wykonać taką ewaluację, dać innym członkom w naszym klubie, żeby na przykład ocenili, w jaki sposób realizowaliśmy jakąś funkcję, na przykład prezesa przez pół roku, i na podstawie zebranych takiej informacji zwrotnej dopiero wygłaszamy mowę i, i tam jest dopiero osobna mowa na te, do, do, osobne materiały do ewaluacji danej mowy, ale taki, takie materiały do ewaluacji trzysta sześćdziesiąt są w ramach projektu. I tutaj te wszystkie materiały, które są potrzebne do realizacji wszystkich projektów, właśnie znajdują się w tej zakładce Resource Documents. Ten nawigator, To jest, to jest chyba tylko po jednym. O, to jest tylko jeden taki dokument o, o, o nawigacji w Basecampie. Frequent, frequently Asked Questions. No to są często zadawane pytania i, i odpowiedzi. Na przykład jednym z takim y, jest Meeting Rules Requirements, czyli y, wymagania ról na spotkaniu. Czy też work in pro, working in project, czyli jak, jak pracować z projektem. Basecamp Glossary to jest taki, powiedzmy, słowniczek. I Basecamp Manager. Tu są z kolei materiały dostępne dla menadżerów w Basecampie. Mowa tutaj oczywiście o V P Edu w danym klubie. Dobrze, przebrnęliśmy przez zakładkę Tutorials Resources. Wróćmy w takim wypadku do strony głównej Basecampa. Kolejną sekcją jest Pathways and Learnings, Pathways, Paths and Learning. I tutaj mamy już dostępne wszystkie nasze ścieżki otwarte. W, w tym przypadku ja mam otwarte dwie ścieżki, Dynamic Leadership i Leadership Development. A trzecia ścieżka, Pathways Mentor Program, to ona jest dostępna dla wszystkich, znaczy można ją aktywować w momencie, kiedy przebrniemy przez pierwsze dwa poziomy. Po zaakceptowaniu drugiego, pierwszego i drugiego poziomu, na trzecim poziomie dostajemy taką dodatkową ekstra ścieżkę do programu mentorskiego, kiedy to możemy oficjalnie zostać mentorami w klubie. Dobrze, jeszcze zostały nam tutaj trzy, trzy linki, trzy buttony. Pierwszy to jest My Feedback i otwórzmy to sobie w osobnym oknie. I My Feedback to jest, daje, ta zakładka daje nam możliwość dodania informacji zwrotnej dla dowolnego członka w klubie, bądź też całego klubu, taką drogą elektroniczną. I tutaj możemy cokolwiek napisać w tym momencie. Feedback, następnie <clears throat> dla jakiego użytkownika, czy dla jakiego członka klubu możemy tutaj, jak zaczniemy coś pisać, to tam przy trzeciej literze nam zacznie podpowiadać. Tu nie chcę teraz konkretnych imion podawać. I kto może widzieć ten, <clears throat> ten, ten response, czy to menadżer, czy możemy za-, zaznaczyć, żeby everyone, czyli wszyscy w tym momencie w klubie. I następnie klikamy post, możemy też załączyć dany dokument. Klikamy post i taka wiadomość powinna się pojawić. O, widzicie? Dodała się kolejna wiadomość. I możemy dodać kolejną.
Kolejną zakładką jest My Badges. My Badges, no to są odznaki, które dostaliśmy, na przykład za level pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, Dynamic Leadership Activated, czyli za aktywację danego poziomu, danej ścieżki, czy za aktywację programu mentorskiego. I ostatni link to jest My Documents. To można powiedzieć, że jest to taki dysk na nasze rzeczy, na nasze dokumenty. Jest tutaj podzielone to już na jakąś strukturę folderów. Tu mamy do każdego levelu. W taki level możemy wejść, w taki folder, nazwijmy to, oraz następnie dodać plik już tak standardowo poprzez przeciągnięcie, czy też select, czy przez wybranie select file, czyli wybranie go z dysku. Następnie dodajemy i ten plik nam się dodaje. Dobrze, omówiliśmy pokrótce stronę Home. Następnie przejdźmy do A, stronę Home, później Tutorials and Resources omówiliśmy przy okazji tego linku, bo tu, jak widzicie, Tutorials Resources jest dostępny i tu, i w głównym menu, które już omawialiśmy, czyli została nam tak naprawdę tylko Pathways and Learning. Przejdźmy do tej zakładki. Tak, i w pierwszej kolejności pojawia znowu nam się okno z otwartymi wszystkimi naszymi, dostępnymi naszymi wszystkimi ścieżkami i wszystkimi materiały, materiałami edukacyjnymi, czy też tymi resursami, które dostali, otworzyliśmy w zakładce Tutorial, Tutorials and Resources, czyli w momencie, kiedy aktywujemy dany zasób, który możemy na przykład tutaj wybrać, powiedzmy, że to jest trzysta sześćdziesiąt Evaluation, i dopóki on jest w tym stanie launch, to będzie on się tutaj wyświetlał na naszej liście. Widzicie, ja tutaj otworzyłem ten trzysta sześćdziesiąt Evaluation, jest dostępny. Dopiero jak go zrobię mark as completed, to on nam z tej listy znika. Mam nadzieję, że to jest w miarę jasne. Żeby to zobrazować jeszcze raz, pokażę i jak to działa. Zrobimy jakiś przykład inny. Powiedzmy, że wejdziemy w Tutorials. Albo dobra, wejdźmy w Evaluation Resource, będzie łatwiej to zobrazować. I wybieram materiał Create a Podcast, czyli tworzenie podcastu. Tego chyba jeszcze nie otwierałem, bo podcastu nie robiłem w Toastmasters. Ok. Tutaj. Na tej liście nie mam w tym momencie takiego tutorialu otwartego na tworzenie podcastu. Zróbmy launch.
Czyli otworzył mi się mój materiał. Jak się cofniemy do tej zakładki, to jest on in progress. I w tym momencie, jak sobie odświeżymy stronę, mamy na liście Create a Podcast Evaluation Resource. Widzicie? I teraz jak kliknę w tej zakładce z powrotem na Mark as Complete i odświeżę tutaj stronę, to widzicie Create a Podcast, ale to było nie Project Description, tylko Evaluation, mi automatycznie zniknęło. Taka jest idea działania, powiedzmy, tego dashboardu, aby wszystko, co mamy w tym momencie aktywne, nad czym pracujemy, było zawsze bardzo łatwo dostępne. Czyli zachęcam Was też do tego, że, że w momencie, kiedy właśnie nad czymś pracujecie, znaczy jak za zakończycie pracę, żeby oznaczyć jako Mark as Complete, wówczas nie będziecie mieć tak dużo otwieranych zakładek jak ja. Też muszę tutaj zrobić porządek. Dobrze. Jesteśmy w tej zakładce Mark Paths and Learning. Samo tutaj przejście przez daną ścieżkę, realizacja danych projektów i tego, jak zamykać dany poziom, jest omówione w oddzielnym materiale, do którego też Was zapraszam, pod tytułem Realizacja ścieżki w Pathways. Nad tym się teraz nie będę skupiał. Przejdźmy jeszcze do dwóch ostatnich, trzech ostatnich zakładek, czyli Base Camp Profile, About Me. Tu może nie będę wchodził, to jest po prostu tutaj będą tylko informacje o moim koncie. Feedback, czyli informacja zwrotna, no to też tą zakładkę już omówiliśmy, gdzie możemy elektronicznie dać komuś informację zwrotną. I e-portfolio, no to tutaj też jest troszeczkę powtórzone, bo to jest nasz budget, czyli informacja o naszych nagrodach przyznanych oraz documents. Documents to jest też taki nasz, nazwijmy to wirtualny dysk, gdzie możemy wrzucać chociażby ewaluację też od, od, od innych osób z danych poziomów. Dobrze, to w, w tym momencie, w tym odcinku już mamy wszystko omówione. Więcej tutaj materiału nie przewidziałem. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, pytania, zadajcie je w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam. Hej!
Cześć! W imieniu całego zespołu dziękuję Ci za skorzystanie z filmów Base Camp w pigułce. Po pozostałe materiały zajrzyj na nasz kanał Toastmasters Poznań. Do zobaczenia!